Nie wiem, czy, czy, czy w ogóle zawód trafika jest wam znany? Nie, nie wiem, czy to teraz cały czas tak wygląda, nie? Ale, ale wcześniej jakby w domach mediowych czy, czy jakichś tam większych agencjach był dział traffic, który tak naprawdę zajmował się mm, oskryptowaniem, czy takim taggingiem reklam kupowanych przez dom mediowy. Nie wiem, czyli tam, nie wiem, kupowaliśmy jakieś, nie wiem, jakąś tam wstawkę na Gadu Gadu za, za straszne pieniądze, jak ktoś jeszcze Gadu Gadu kojarzy, e, czy jakieś tam placementy na Onecie, W P i tak dalej. Nie? I to, to, to dostawałeś taki media plan, e, no i każdy taki placement musiałeś tam odpowiednio sobie otagować, wysłać te materiały do konkretnego wydawcy i tak dalej, i tak dalej. Korzystało się wtedy, wtedy z takiego systemu Gemius. To też, też pewnie mało komu znany na ten moment.
Mhm.
E, no i tam miałem jakąś swoją ścieżkę kariery. Mm, no zawsze mnie interesowała ta technologia, więc, więc tam jakiś technologiczny manager, jakieś tam nowe systemy i tak dalej, i tak dalej.